Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Illuminati, a dziś pokażę wam fajną apkę, która nazywa się Slicher kropka i o. Głównie w tej aplikacji chodzi o to, że gramy sobie takimi wężykami i akurat to nie jest tak jak Agario. To nie jest takie jak Agario, zobaczcie, o co chodzi. Czyli sobie chodzimy i w tej grze chodzi o to, abyśmy nie dotknęli. Widzicie? Jak kogoś dotkniemy, to wtedy rozpadamy się na takie malutkie kuleczki. O nie. Pomijam. Od razu pomijam. Tak jak mówiłem, <clears throat> nie możemy się dotykać, ale jeśli ktoś nas dotknie, to wtedy my zdobywamy jego masę, bo on się rozpada. Zobaczcie. Na przykład ja sobie zrobię tak. To i zobaczcie. O, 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 o! Dotkniesz mnie? Ja akurat gram sobie na Androida, bo bardzo lagowało na komputerze. No, ale może za chwilę uda na, mi się wam pokazać, o co w tym mniej więcej chodzi. Możemy sobie robić speeda, ale znaczy wtedy wylatuje masa. Zobaczcie. Akurat nie mogę robić... O, ale oni sobie robią właśnie speeda, zobaczcie. O, nie uda mi się. Nie, nie wpadnę. O, widzicie, o co chodzi? Z nich teraz wypada masa, którą my sobie bez problemu możemy zebrać. Yy, gra wyszła dzisiaj o godzinie jedenastej. No i cóż więcej powiedzieć. Mi aplikacja się mocno podoba. Ale e, piszcie mi w komentarzach, czy wam się podoba. Jeśli chcecie więcej... O, zwaliłem. Ja, ja tak jak mówiłem, jeśli chcecie...
Aplikacja.
Nie. Jeśli chcecie więcej takich aplikacji, to piszcie w komentarzach, zadawajcie mi pytania i mówcie mi, z jakich aplikacji to ma być. O, widzieliście? Właśnie teraz przed chwilą go, teraz przed chwilą, właśnie go dotknąłem. Może uda mi się uciec od niego, ale chyba nie, bo już mnie zatacza. O, właśnie, tak zataczają ludzie, tak zataczają ludzie, żeby nas połknąć. No i cóż bym więcej mógł wam powiedzieć. Do zobaczonka, trzymajcie się i cześć. Właśnie. O, i się rozpadłem. Nie chcę. No do, do zobaczyska, siemaneczko i cześć.